Na wieki będę sławił łaski Pana.
Na wieki będę sławił łaski Pana.
Na wieki będę sławił łaski Pana. Moimi ustami będę głosił Twą wierność przez wszystkie pokolenia. Albowiem powiedziałeś, na wieki ugruntowana jest łaska. Utrwaliłeś swą wierność w niebiosach.
Na wieki będę sławił łaski Pana.
Zawarłem przymierze z moim wybrańcem, przysiągłem mojemu słudze Dawidowi. Utrwalę Twoje potomstwo na wieki i tron Twój umocnię na wszystkie pokolenia.
Na wieki będę sławił łaski Pana.
On będzie wołał do mnie, Ty jesteś moim Ojcem, moim Bogiem opoką mego zbawienia. Na wieki zachowam dla Niego łaskę i trwałe będzie z Nim moje przymierze.
Na wieki będę sławił łaski Pana.
Alleluja, alleluja, alleluja.
Alleluja, alleluja, alleluja.
Wschodzie blasku światła wiecznego i słońcem sprawiedliwości, przyjdź i oświeć siedzących w ciemnościach i mroku śmierci.
Alleluja, alleluja, alleluja.